Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, mówię, ale jestem jakiś taki cały podminowany. Ona mnie działa głupota naprawdę alergicznie. Ja się potrafię wkurzyć tak, że drzazgi lecą. No i właśnie przed paroma minutami się wkurzyłem i to poważnie, bredzeniem internetowym, tym razem w wydaniu tak zwanych konserwatywnych liberałów, którzy coś tam paplają o tym, że jak została obniżona cena paliwa, to wszystkim nam będzie gorzej. Przedstawiają jakieś idiotyczne wyliczanki, które zdemaskowałem na portalu Kontrowersje.net. Kto by chciał, to zapraszam serdecznie. I proszę Państwa, to jest takie piekło internetowych czasów z jednej strony, bo no każdy głupi i taki co do sześciu, a tam typ do sześciu policzyć nie potrafił, może puścić jakąś brednię w przestrzeń publiczną i ludzie, którzy są zagonieni, którzy nie mają czasu, bo przecież coś takiego obliczanie VAT-u od dołu i od góry dla przeciętnego człowieka nie jest operacją prostą, bo to się zupełnie inaczej liczy. Jak mówię, zapraszam Państwa na stronę portal Kontrowersje.net, tam jest to wszystko <laughs> pokazane i po kolei wyjaśnione, na czym polega cała ta propaganda, że w momencie obniżenia VAT-u ludziom będzie się żyło gorzej i obniżenia cen paliw w ogóle. No i proszę Państwa, to, a z drugiej strony to jest przekleństwo ideologów, bo jeśli ktoś się tam zadeklaruje jako liberał, no to już będzie bronił każdej głupoty, bo tylko dlatego, że konkurencja polityczna akurat w danym momencie popełniła jakiś mądry ruch, a tutaj akurat do PiSu za obniżkę VAT-u naprawdę pretensje może mieć tylko ktoś niespełna rozumu. No i jeszcze na koniec Tara mi tu będzie gadać, że coś tam posłuchaj sobie jakiegoś Marka z internetu, on tam tłumaczy, jak to tirowcy stracą. Proszę Państwa, 95% społeczeństwa na obniżce VAT-u zyskuje łącznie z przedsiębiorcami, z transportem do 3,5 tony, bo tam jest możliwość liczenia 50% VAT. Rzeczywiście jest około 9 groszy na litrze dla samego transportu tirowców. No to jak sobie łatwo to obliczyć, na 100 litrach to jest 9 zł. No jeśli ktoś na tej podstawie twierdzi, że my nagle będziemy mieli podwyższone ceny żywności, a nie obniżone, bo Biedronki i Lidle zaczną renegocjować ceny z powodu 9 zł na 100 litrach w transporcie, no to naprawdę ma nie po kolei w głowie i słuchanie takich rzeczy nie ma najmniejszego sensu. A poza tym, że ona ma słuchać męża, nie jakiegoś pajaca w internecie. Dobrze, proszę Państwa, ulżyłem sobie, teraz do rzeczy. Dlaczego po raz kolejny udało mi się nie tyle przewidzieć, ale przeanalizować rzecz, która jest naprawdę prosta, mianowicie cała ta ustawa, która wczoraj poszła w drzazgi i to w takim spektakularnym w takiej spektakularnej aurze, że tylko wstać i bić brawa na stojąco. Bo po raz kolejny, proszę Państwa, nie emocje, nie ideologie, nie sympatie czy antypatie polityczne, ale patrzenie na rzeczywistość i patrzenie na fakty. Wszystko zaczęło się, proszę Państwa, od upadku ustawy Hoca. No, w tym momencie było już jasne, że PiS ma pełno w portkach. Zresztą ta ustawa była renegocjowana, poprawiana tysiące razy, że na początku rzeczywiście tam były dość mocne zapisy, łącznie z wysyłaniem na bezpłatny urlop. W końcowej fazie tam już praktycznie nie było nic, czego należało się bać. Ja to też Państwu wielokrotnie podkreślałem, za co swoją drogą dostawałem po łbie i dywersantem też zostawałem. W momencie, gdy odpadła ustawa Hoca, była jasna, że PiS nie chce iść w stronę radykalizmu. No ale żeby się politycznie jakoś z tym wszystkim otrząsnąć i to wszystko poukładać tak, aby nie brać na siebie odpowiedzialności, no to wykonują drugi ruch. Jaki to jest ruch? Zapraszanie opozycji do rozmów. Proszę Państwa, za każdym razem jak słyszycie, że opozycja jest zapraszana do rozmów, bo obojętnie w jakim konfiguracji, kto jest opozycją, a kto jest rządem, no to możecie się tylko i wyłącznie ubawić i możecie mieć pewność, że tu chodzi o wszystko, tylko nie o jakiekolwiek porozumienia, a generalnie chodzi właśnie o przerzucenie czy podzielenie się odpowiedzialnością. No i Kaczyński na tym spotkaniu przedstawił swój projekt, rzekomo swój, a to okazuje się, że jakaś praktykantka z ministerstwa, z kancelarii Morawieckiego to pisała i w to jestem akurat skłonny uwierzyć, bo Kaczyński naprawdę jest <laughs> niezłym prawnikiem, jest z wykształcenia prawnikiem, jest nawet doktorem prawa, o czym się często zapomina, a tam były błędy na poziomie, no nawet nie przysłowiowego studenta pierwszego roku prawa, ale no błędy, które był w stanie wyłapać laik, który miał cokolwiek chociażby w jakiejś części praktycznie wspólnego z sądami, czyli był na jakiejś rozprawie sądowej, widział, jak to wygląda, w jaki sposób jest prowadzone postępowanie, jakie z grubsza przynajmniej przepisy są uruchamiane w trakcie takiego postępowania. Więc to był gniot, bo on, proszę Państwa, gniotem miał być. Cała ta operacja służyła Kaczyńskiemu jednemu, zmierzała w jednym kierunku, chociaż tam były różne odnogi. Dla niego najważniejsze były dwie rzeczy. Po pierwsze, aby sprawdzić, ilu on ma rzeczywiście w swoim klubie przeciwników tego ostrego kursu. No i okazało się, że jest to co najmniej 60, a warto by się zastanowić, dlaczego 16 nie wzięło udziału w głosowaniu i odliczając tych, którzy rzeczywiście mieli tam jakieś powody obiektywne, tak je nazwijmy, to też by trzeba było jeszcze policzyć, ilu zachorowało na chorobę dyplomatyczną, czyli po prostu zamknęło się w toalecie, jak to kiedyś bywało przy rządzie Suchockiej bodajże.
No i ten wynik jest, proszę Państwa, jednoznaczny. No to 60, w tym mamy prawie cały klub Solidarnej Polski, bo to nie jest tylko tak, że do tej pory nam się wmawiano, że to tam jakieś oszołomy, Siarkowska z Kowalskim, a tak, których można spacyfikować i podkupić jakieś dwa głosy i wyjdzie się na swoje. No tak nie jest. Ten sprzeciw jest rzeczywiście dość duży, dość istotny. No to jest, proszę Państwa, tak na szybko licząc, 1/3 klubu, jeśli byśmy właśnie policzyć tych, którzy nie dotarli na głosowanie. No i to jest jedna rzecz. Druga rzecz, no to o czym Państwu wspominałem, czyli podzielenie się z opozycją odpowiedzialnością, a w momencie, kiedy opozycja powie nie, no to zrobi się konferencję i powie, no myśmy się starali, myśmy robili, ale opozycja nie chce gadać nawet w tak ważnej sprawie jak ratowanie życia i zdrowia Polaków. I to dokładnie to się, proszę Państwa, wydarzyło. Tylko że większość ludzi w momencie, gdy rzucane są takie projekty w eter, no reaguje emocjonalnie, reaguje z przerażeniem, bo może rzeczywiście czegoś nam zabronią, czy do czegoś nas zmuszą, za coś będą nas ścigać. I tu się uruchamia cała lawina emocjonalnych komentarzy, takich, które nie mają nic wspólnego z realną, twardą polityką. A to wszystko, proszę Państwa, było robione na chłodno. I w momencie, gdy odetniecie Państwo emocje, no to zobaczycie jak na tacy. To naprawdę nie jest żadne proroctwo. Te fakty, które Państwu przedstawiłem, układają się w jedną spójną całość. I to było wiadomo od początku do końca, czemu ten projekt, tak zwany projekt Kaczyńskiego, czy ustawa Kaczyńskiego miała służyć. Ona miała służyć dokładnie temu, co Państwu w takim grze słownej przedstawiłem. Ustawa Kaczyńskiego jest po to, żeby jej nie było. I tak będzie. No, nigdzie się tutaj nie pomyliłem, bo pomylić się nie mogłem. No ale teraz jeszcze jest kwestia dość ważna do rozstrzygnięcia polityczna, co dalej. Bo proszę Państwa, co prawda Kaczyński policzył sobie szable, ale jednocześnie się politycznie obnażył, że użyję takiej erogennej metafory. Proszę Państwa, politycznie się obnażył w takim sensie, że pokazał słabość własnej formacji i pokazał, w jakiej skali ta słabość występuje. Czyli można z grubsza powiedzieć, że w kwestiach co najmniej tych związanych z najmodniejszą chorobą na świecie, Kaczyński nie może liczyć na około 60 do 70 posłów, a to już nie jest to samo, co dwóch czy trzech posłów, których można jakoś tam próbować pacyfikować.
No i to, proszę Państwa, jest kolejny z takich ważnych wskaźników, ważnych czynników, które każą sądzić, że kwestia wyborów przyspieszonych to już nie jest publicystyka i budowanie jakichś niekoniecznie drogich sensacji, czyli po prostu tanich sensacji, ale to jest coś, co należy realnie brać pod uwagę. Bo nie chodzi tylko o samą kwestię związaną z pomorem, ale chodzi o jeszcze szereg innych czynników, które praktycznie paraliżują działalność polityczną w Sejmie PiS. No tutaj mamy rozbieżności nie tylko na tym tle, ale mamy przecież jeszcze kopalnie, mamy kwestię stosunku do Unii Europejskiej, mamy cały czas gorący konflikt na linii Ziobro-Morawiecki i to sprawia, że Kaczyński jest w tej chwili praktycznie pozbawiony decyzyjności. No, można na zewnątrz gdzieś tam prążyć muskuły, można wysyłać Terleckiego, który non-stop będzie powtarzał, że mamy większość, mamy większość i ironizował, udawał spokój wewnętrzny i zewnętrzny. No ale realia polityczne są takie, jakie są. I proszę Państwa, gdyby Kaczyński był tym Kaczyńskim, którego znaliśmy jeszcze przed 5-10 lat, no to on by się na te wybory zdecydował, pomimo traumy z roku 2008. Dlaczego? No bo lepszego momentu dla PiS nie będzie. Nie będzie lepszego momentu, dlatego że w tej chwili bałagan jakiś się zrobił, pomimo tych wszystkich obniżek VAT-u, to oczywiście mamy bałagan w gospodarce i to nie mały, wywołany tym Polskim Ładem, chociaż tutaj też jest tak, proszę Państwa, że wrzucanie tego w czambuł, że to wszystko jest źle, no to to jest nieporozumienie. Część rzeczy jest mądrych, część rzeczy jest skrajnie idiotycznych, a same przepisy są w ogóle nie do obrony, bo w tym się nikt nie orientuje. Proszę Państwa, za te 2 lata siedzenia na tyłku, no oczywiście my zapłacimy. My już zapłaciliśmy, tylko że jest to gdzieś kreatywną księgowością pozamiatane. Więc czasy, w których Kaczyński będzie wygrywał wybory, bo rzuci 15, 16, 17 emeryturę, minęły bezpowrotnie, bo to się ledwo co spina już w tej chwili ze sobą. I zostawienie tego bałaganu opozycji w takiej kondycji, jakiej ona jest, a jest niemalże pewne, że po wyborach oni nie byliby w stanie stworzyć rządu, no to jest jeden argument, który przemawia nad wcześniejszymi wyborami. Drugi argument, wcześniejsze wybory oznaczają, że na przykład taka formacja jak Solidarna Polska w 3 miesiące jest mało realna. Gdyby to się miało, nawet nie w 3 miesiące, gdyby się to miało odbyć w marcu, czy nawet na jesieni, to jest tak krótki okres czasu, że ta formacja raczej nie zbuduje takiej siły, aby przeczołgać się przez próg.
Co oczywiście się przełoży na niższe notowania PiSu, jakieś 2-3% na pewno urwie, nawet jeśli się nie dostanie do Sejmu Solidarna Polska, i to może z kolei decydować o tym, że PiS nie będzie w stanie przejąć samodzielnych rządów i to jest bardzo dobra informacja dla nas. Ale, proszę Państwa, dla PiSu też jest to niezła informacja, ponieważ Kaczyński mógłby sobie wyczyścić listy, czyli powyrzucać tych wszystkich ziobrystów, powyrzucać wszystkich buntowników, powkładać miernych, ale biernych, miernych, ale wiernych i mieć święty spokój, przynajmniej mieć święty spokój w klubie, mieć jeden spójny głos. To samo zresztą dotyczy po części Senatu. Natomiast trwanie PiSu przy władzy, no to jest nieodwracalny proces zgnilny i ta partia będzie się staczać coraz bardziej. O ile ja absolutnie nie wierzę w te najnowsze notowania na poziomie 28 czy 9, 28 do 27 PiS PO, że tam o jeden punkt PiS jeszcze wyprzedza PO, o tyle przy dalszym trwaniu PiSu w takiej kondycji, w takim stylu prowadzenia rządu, czy braku stylu, no to jest nieuchronny spadek poniżej 30% i być może nawet przeskoczenie, być może nawet PO PiS przeskoczy, no, co aż się w głowie nie mieści, biorąc pod uwagę, co sobą reprezentuje ta konkurencja. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. Czy to będzie decyzja ze strony gospodarczej, czy to będzie decyzja ze strony pomorowej, czy z jakiejkolwiek innej i obojętnie jakiej formacji. Proszę Państwa, zawsze i wszędzie patrzmy na to, co my z tego mamy, a nie co ideolodzy nam podrzucają jakieś bajeczki, których zazwyczaj nie mamy czasu weryfikować i później są powielane brednie, tak jak jest powielana brednia, że maść na szczury czy syropki wielodawkowej wersji dają nieśmiertelność. Tak jest powtarzana brednia przez innych ideologów, że obniżka podatków to jest katastrofa dla obywatela i przedsiębiorców, no co z definicji jest idiotyzmem. Proszę Państwa, po prostu traktujmy dosłownie tą naszą mantrę, ten nasz epilog z każdego odcinka i patrzmy na fakty. Patrzmy na fakty i oddzielmy fakty od emocji, oddzielmy fakty od ideologicznego przekazu, a wtedy wszystko się stanie jasne na samym starcie. Stanie się jasne na samym starcie, że taka ustawa, jaką zaproponował Kaczyński, była po to, była wrzucona do Sejmu w wielu celach, ale na pewno nie w jednym celu, po to, żeby ona została przegłosowana. To było widać, proszę Państwa, gołym okiem. I tak jest praktycznie z większością decyzji politycznych. Dlatego ja nie miałem większego problemu z odgadnięciem, o co tu chodzi w całej tej mistyfikacji, czy stwierdzenia, że to wszystko, co się dzieje od blisko 2 lat, jest jedną wielką mistyfikacją, że pierwsze, co zrobiłem, to przestałem oglądać ciężarówki z Bergamo i innych nieszczęśników z tymi butlami plastikowymi na głowie, ale zacząłem od prostego wnioskowania. No jak to się dzieje, że w czasach takiego wielkiego dramatu politycy zamiast uspokajać atmosferę, to dzień w dzień robią wszystko, aby tą atmosferę podgrzać, aby tą histerię rozbuchać do takich granic, że ludzie się bali jeden drugiego, mąż żony, ojciec dziecka. No to są działania typowo polityczne, a nie związane z ochroną życia i zdrowia ludzkiego. I wystarczyło się zaczepić tego punktu, aby dalej konsekwentnie punkt po punkcie dochodzić, czym jest cała ta inżynieria. To była toporna inżynieria społeczna, tylko skala była ogromna. I tą technikę, która jest zawarta w naszym epilogu Polskiej Chaty Biskupin, polecam Państwu dzień w dzień i co godzinę. Jeśli macie jakiś problem z analizą tego, co się wokół nas dzieje w warstwie społeczno-politycznej, to gwarantuję, że ta reguła zawsze i wszędzie jest pomocna i pozwala postawić właściwą diagnozę. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.